No cześć, witam z tej strony Uprol, a dzisiaj pokażę, jak w łatwy sposób sobie szczytować, jak to nazwać, portal do lodowego świata w grze Hungry Shark Evolution. Więc zaczniemy. Oczywiście mam ostatniego rekina. No i lecimy. Zobaczę, gdzie jest portal. Dobra, portal jest tam. Więc lecimy. Przepraszam, ale... O kurczę. O, nic was nie minęło takiego. Przeskoczyłem przez to. Płyniemy dalej do portalu. Myślę, że już jestem blisko. Nie zależy mi tak ogólnie na punktach czy na czymś, tylko chciałbym właśnie pokazać, jak w łatwy sposób... O, już jesteśmy blisko, już mamy. A więc tak. Ja muszę czekać ponad 13 tysięcy godzin, ale patrzcie. Jak siedzicie tu, to włączacie datę, wstawiacie datę. I teraz tak, ja już pamiętam, miałem rok 2018, ale wy to przewijacie o jeden dzień. No ja sobie ustawię 2018 ten, nacisnę gotowe. Teraz cofniemy naszej rozgrywki. O. No i co się dzieje? Portal się pojawia. Widzicie? A więc myślę, że pomogłem. Jeśli tak, to nie zapomnijcie ocenić filmu, dajcie łapkę w górę, no i pa!